Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, i, a skoro środa, to czas na kolejną talię. Dwa tygodnie nie było, za to bardzo przepraszam, czy nawet chyba trzy, ale no tak czasami jest. Dziś szczególna talia, ponieważ jest to talia okrągła, mam ich zaledwie dwie albo trzy. Jest z rodziny Wild, The Wild Unknown od Kim Krans. I ta talia nazywa się The Wild Unknown Archetypes. I te archetypy są naprawdę świetną, e, świetną talią do pracy, do rozwoju. Ja w ogóle po pierwsze tej talii używam, może od razu pokażę pudełko, tak fajnie w takim okrągłym pudełeczku to przychodzi. E, The Wild Unknown archetypy, ja używam w ogóle całej rodziny The Wild Unknown, chociaż nie mam tej alchemicznej, bo na razie się nie przekonałam, ale mam tarota wyrocznie i właśnie te archetypy. Po pierwsze do pracy ze swoim słowem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i okazała się naprawdę strzałem w dziesiątkę, cała ta trójka i bardzo do, do bardzo fajnych wniosków dochodzę. W ogóle archetypowa talia pomaga mi nadać kierunek, bo skoro tarot odpowiada, wyrocznia jakieś tam wnioski, czy, czy jakieś tam inne informacje dodatkowe, to tutaj mam takie ukierunkowanie, na czym należałoby się skoncentrować, w jaką stronę pójść, nad czym się należy pochylić. Dlatego ta talia jest świetna. Dodatkowo jest to moja talia na luty, jako talia wyroczni cotygodniowa, więc jeżeli by masz ochotę, serdecznie Cię zapraszam na moją stronę w w w kropka tarot numerologiczny kropka p l i zapisać się do newslettera, bo raz w tygodniu wysyłam maila z właśnie z wyrocznią tygodniową, a w lutym używam właśnie tej talii. Zanim przejdziemy do kart, pokażę tutaj książeczkę, która była do tego dołączona. I tak to mniej więcej wygląda na każdej stronie. Jest tutaj zdjęcie, niestety tylko czarno-białe. Jest opis, słowa kluczowe, jest opisana ta karta, jakie refleksje, jakieś dodatkowe, dodatkowe wskazówki w tę stronę są, dodatkowe informacje w tę stronę są. Najfajniejsze są tutaj jest światło i cień i co możemy zrobić, żeby na przykład, nie wiem, wrócić, wyjść z tego cienia. I zazwyczaj to są jakieś dodatkowe działania. Poczytać książkę konkretną, wysłuchać konkretnego utworu albo poemat przeczytać. To są naprawdę świetne informacje. I ona jest tak tutaj ym, przedstawiona. W ogóle ta talia, ja mam nadzieję, że, że nie zmarnuję czasu i powiem Wam, ona ma siedemdziesiąt osiem kart, czyli tyle, ile ma talia tarota. I dlatego były takie historie i wideo na YouTubie znajdziecie też przyporządkowania tych kart nawet do, do talii Tarota. Ale ona jest podzielona na kilka rzeczy, na, na nasze wnętrze, na my, ja, na miejsca, na narzędzia, z którymi możemy pracować ola, oraz na inicjacje, które możemy wykonać. Więc naprawdę serdecznie polecam tą talię. Niestety ja ją mam w języku angielskim, nawet nie wiem, czy jest w języku polskim. Tak wygląda, one są całkiem spore te karty. No te okładki nie powalają, bo wyglądają jak taki rozpikselo-, rozpikselowany diament, ale same karty są po prostu obłędne. Może tak będę pokazywała, bo one są okrągłe, to, to ciężko będzie je zobaczyć. Są naprawdę świetne i bardzo wiele można z nich, z nich wyczytać. Niektóre są bardziej takie komiczne, niektóre są bardziej takie refleksyjne i zastanawiające. I moja praca ze słowem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty właśnie w odniesieniu do tych kart, ja sama nawet się nie spodziewałam, jak dużo one mi dadzą, jak wiele informacji mogę uzyskać, jak... Mm, to jest chyba pierwsza karta, którą w ogóle wylosowałam, urodzona w gwiazdach, kiedy dostałam tą talię. Więc naprawdę świetne refleksje, prowadzi do bardzo fajnych ukierunkowań i naprawdę świetnie się z nią pracuje. I okazuje się, że niekoniecznie trzeba mieć pozostałe talie. Ja tutaj mam je na podorędziu i zaraz je pokażę. To jest Tarot, The Wild Unknown. Tutaj mam e, Animal Spirit, bo to jest ta, e, cała moja trójka. Jak już wspomniałam, jest jeszcze alchemiczna talia. I ona jest taka sześciokątnie po-, powycinana, ale jakoś się nie przekonałam do niej. Uważam, że z tą talią jeszcze mam dużo do przepracowania i dużo mogę ją wykorzystać, więc naprawdę świetnie się ta talia do tego nadaje. Bardziej do takiego podsumowania. Lubię jej też używać czasami, kiedy potrzebuję jakiejś głębszej wskazówki, nie tylko takiego, em, takiej króciutkiej informacji, ale właśnie zagłębić się troszeczkę bardziej. Dlatego ta talia do takiej głębszej analizy jest świetna, że też ja wcześniej nie wpadłam, żeby na przykład używać jej, um, używać jej do pracy nad słowem na rok, bo najczęściej używam, nie mam jej tutaj, już schowałam, najczęściej używałam właśnie takich tych malutkich kart z, mm, z informacjami, z pytaniami, które mogą nas ukierunkować. Okazuje się, że naprawdę ta talia jest obłędna pod tym względem. Nie bójcie się jej, jeżeli znacie chociaż trochę angielski, to spokojnie sobie poradzicie. Jest też takim w miarę prostym językiem napisana, ale być może jest w języku polskim, bo naprawdę nie wiem, teraz wszystko tłumaczą, więc może, tak patrzę w którą stronę, może Rzeczywiście można. Ona nie ma tutaj znaczeń odwróconych, czy jak na przykład Motherpeace Tarot jest ta taka też okrągła talia, że ma w takiej pozycji, w takiej pozycji, w takiej pozycji i w takiej pozycji znaczenia, bo to ponoć też ma znaczenie. Ta talia czegoś takiego nie ma. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że troszkę ciężko się ją tasuje. Ja lubię tasować karty, tak wiecie, pokerowo. One są tak grube i sztywne te karty, że ciężko będzie to zrobić. Ale, ale mimo wszystko jestem w stanie jakby przejść nad tym do porządku dziennego, jakimiś tam innymi tasu-, metodami potasować tą talię, żeby była dobrze wymieszana. Ale jest obłędna, naprawdę. I ja w ogóle, ja w ogóle aż sama się dziwię, że ta książka, książeczka dołączona do tego jest tak nas, na, napakowana informacjami, bo myślałam, że to będzie takie, wiecie, kilka suchych faktów i tyle, a tu naprawdę można, mamy kilka refleksji, kilka dodatkowych informacji, jak możemy wejść w głębiej. Naprawdę, naprawdę, choćby tutaj jakieś kilka info, jeżeli chodzi o tą kartę Unseen, te dodatkowe, żeby wejść głębiej w tą kartę, to Król Hamlet na przykład, jeżeli ktoś lubi mm, poczytać, trzy, trzy losy różne, lśnienie na przykład w odniesieniu do tej karty, więc tak są nieoczywiste wskazówki czasami i tak zachęcające do refleksji, że aż ja, ja wiem, że ja nad, na, ja być może nad każdą talią tak się tutaj rozwodzę i y, ochy i achy, ale dlatego, że ja mam całkiem sporą kolekcję talii, nie powiem, że nie, ale ja mam talie, tylko te talie, które używam, które mają dla mnie takie ogromne znaczenie i którymi mocno się ekscytuję. W przeciwnym razie puszczam je dalej, bo nie moim celem jest kolekcjonowanie, tylko używanie tych kart. I jeżeli mogłabym polecić wyrocznie, to naprawdę archetypy są nieziemskie do tego, żeby wykorzystać je do pracy nad sobą, do rozwoju, do zagłębiania się. I nieważne jaka ta pora roku, czy, czy jesteśmy w etapie dziewicy, matki czy staruchy, tu bardziej chodzi mi o energię, nie o wiek, czy bardziej potrzebujemy jakiegoś, jakiejś takiej głębszej analizy, która nam pomoże działać dokładnie tak, jak chcemy. Naprawdę serdecznie polecam przyjrzeć się. Um, zaraz pokażę jeszcze raz. The Wild Unknown Archetypy. To jest po prostu świetne. A ciekawa jestem, czy jest w języku polskim, bo naprawdę tego nie sprawdzałam, więc jak wy wiecie albo zobaczycie, to dajcie znać. Co nie zmienia faktu, że ta talia jest po prostu obłędna i naprawdę serdecznie polecam ją każdemu, kto chciałby popracować trochę nad, nad sobą, albo ma taką potrzebę, żeby tam zagłębić się w te sprawy, żeby po, poanalizować niektóre niektóre zagadnienia, tak? Więc naprawdę polecam i uważam, że The Wild Unknown Archetypes jest do tego naprawdę świetna. A poza tym, no już wiem, już mówiłam o tym i pewnie będę jeszcze się tutaj powtarzać, no ta talia, a ta książka tutaj dołączona do tego, to jest po prostu sztos. I wydaje się tylko tyle informacji, a tu jest tak dużo zawarte, że trzeba to naprawdę ze spokojem i z uwagą czytać, żeby, żeby nie ominąć niczego, żeby wykorzystać wszystko mięcho, które tam zostało zawarte. Wszystkich kart nie zdążę pokazać, ale myślę, że to już też pokazuje, jak ta talia wygląda, w jaki sposób można z nią pracować i jest naprawdę fantastyczna. Więc serdecznie polecam przyjrzeć się talii The Wild Unknown Archetypes, czyli archetypy, które pomagają wejść głębiej i zachęcają do tego. Naprawdę polecam tą talię. Trzymajcie się ciepło. Pa!